Witajcie, moi drodzy, w tym niebieskim dniu drugiego kwietnia, w Dniu Świadomości Autyzmu, który obchodzony jest na całym świecie za pomocą niebieskiego balonika, niebieskiego koloru, niebieskiego puzelka i w ogóle otwórzmy nasze oczy, nasze serca i umysły na osoby autystyczne. Bo to jest Dzień Świadomości Autyzmu. <clears throat> Dobra, to teraz mam już dosyć tego, tej gadki. Zmienię kolor. Yy, tak jest lepiej. Oczywiście drugiego kwietnia otwórzmy nasze umysły i serca na autystów. Trochę, a nawet mocno sugeruję, że coś innego się dzieje w pozostałe dni roku. Wszystkie pozostałe trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak, ponieważ to jest rok przestępny. Co się dzieje w pozostałe dni? No nic się nie dzieje, no nie mamy tej świadomości, ale drugiego kwietnia niektórzy obchodzą ten dzień świadomości autyzmu. Teoretycznie powinniśmy obchodzić go wszyscy. Ja go nie obchodzę już któryś rok pod rząd, bo dla mnie taki dzień świadomości autyzmu jest codziennie, bo taka jest moja praca. Ja codziennie uświadamiam ludzi o autyzmie, tak? Jakich ludzi? Nauczycieli i rodziców. Rodziców w ilości około tysiąca rodzin przez ostatnie cztery lata, a nauczycieli w ilości pięciu tysięcy przez ostatnie cztery lata. To jest moja praca, ja na tym zarabiam. No i o zarobkach też sobie dzisiaj będziemy mówili. Dlaczego to święto jest czymś, co spowodowało u mnie przed chwilą ironię z niebieskim kolorem? Ponieważ w kulturze naszej świadomość osoby niepełnosprawnej, osoby chorej, osoby autystycznej przedstawiana jest w postaci jakiegoś dnia w roku. I wtedy wszyscy skupiają się wokół takiego biednego Maciusia, który symbolizuje chorobę, jakiegoś biednego balonika i ym, skupiamy się bardzo na takiej osobie, że ona jest taka biedna, poszkodowana. Tymczasem, ym, mówię tutaj reprezentując pokaźną ilość osób autystycznych, my w ogóle tego nie potrzebujemy. My nie potrzebujemy, żebyście nam trzymali baloniki i wołali nam na kamerki, na Instagramach, na Facebookach, że jesteśmy z, jesteście z nami, bo y, to nie ma żadnego sensu, ponieważ wasze bycie z nami y, nie przekłada się na te działania, które są naprawdę bardzo potrzebne. Bardzo potrzebne osobom autystycznym. A więc przede wszystkim wiedza. Wiedza, wiedza, której brakuje. Brakuje wam, brakuje nam, brakuje organizacjom wspierające, wspierającym osoby autystyczne. W tej chwili mamy Jak grzyby po deszczu powstają organizacje, powstają gabinety terapeutyczne, powstają specjaliści, którzy zajmują się autyzmem. No i jest taki dyskurs mówiący o tym, że <clears throat> autyzm autyzmowi nierówny, co jest oczywiście prawdą, no ale ostatnio mieliśmy okazję w mediach publicznych yy, oglądać gorszący, yy, mam nadzieję, że gorszący nas wszystkich yy, spór pomiędzy osobami, które mówią, że autyzm to jest bardzo poważna rzecz i mają rację, ponieważ autyzm z niepełnosprawnością intelektualną jest naprawdę poważnym problemem. No i pomiędzy drugą grupą, która zna inny autyzm, autyzm bez niepełnosprawności intelektualnej, który potrzebuje jedynie akceptacji, a nie pomocy fizycznej. Kto ma rację? No strony obie mają rację. Natomiast tu zabrakło wiedzy, ewidentnie wiedzy jednej strony o, o drugiej stronie, tak? Czyli osobom wspierającym autystów, którzy są niepełnosprawni intelektualnie, zabrakło wiedzy o autystach sprawnych intelektualnie i vice versa. Tymczasem, drodzy Państwo, Dzień Świadomości Autyzmu po raz enty obchodzony w Polsce, a tymczasem kilka krwawych, krwistych faktów ze świata moich klientów. Przypadek pierwszy. Dorosły mężczyzna ze zdiagnozowanym zespołem Aspergera, który został wyrzucony z seminarium duchownego ze względu na zespół Aspergera, ponieważ mógłby się nie dogadywać z parafianami. Tak nie wolno, tak? To gdyby seminarium przestrzegało prawa to i, i by podlegało w ogóle naszej jurysdykcji, to taki sposób załatwiania sprawy z przyszłym księdzem, niedoszłym oczywiście, no, powinien skończyć się w kryminale. Drugi przypadek. Przypadek chłopca, który po tym, jak szkoła się dowiedziała, że ma zdiagnozowane spektrum autyzmu, po prostu odmówiła jego przyjęcia. I teraz takich chłopców, to to nie tylko co, to, co u mnie, tak? Ale takich chłopców i dziewczynek w Polsce każdego roku są setki. Dzieci, które nie zostają przyjęte do szkół ze względu na autyzm i potencjalne kłopoty, które mogą się zdarzyć. Ale o dziwo te same szkoły drugiego kwietnia, oczywiście nie tego roku, bo tego roku przypadają święta, ale poprzedniego roku i poprzednich lat, bardzo łączą się drugiego kwietnia z, z autystami. No piękna inicjatywa, która nie nosi za sobą konkretnych działań.
Działania, które się wprowadza często do szkół, to współczucie, świadomość. My tego w ogóle nie potrzebujemy. My nie potrzebujemy żadnego współczucia. My potrzebujemy, żeby nas nie wywalano z seminarium duchownego, bo mamy autyzm. My potrzebujemy, żebyśmy nie mieli w ogóle dylematów, czy na egzaminie z prawa, z prawa, na prawo jazdy mówić do komisji, czy gdziekolwiek indziej, czy do lekarza, że my mamy autyzm, żeby to nie był problem, a nie lekarz totalnie nieuświadomiony, który ma decydować o tym, czy będziesz kierowcą, czy nie, czy będziesz zarabiał jako kierowca, pomagał rodzinie i woził swoje dzieci, powie w sposób kompletnie oderwany od, od, od ziemi, tak, od rzeczywistości, powie, że sorry, ze względu na autyzm zlecimy dodatkowe badania, albo nie możesz mieć prawa jazdy, albo tu jakieś ograniczenia. No ludzie, mamy dwudziesty pierwszy wiek, e, zaczęło się już dawno temu trzecie dziesięciolecie tego dwudziestego pierwszego wieku, a niektórzy z was, pomimo obchodzenia puzelkowego święta, yy, ciągle mylicie autyzm z chorobą. Potrzebujemy wreszcie, żeby skończyła się procesja dobrych ciotek, świadomych mamuś, które chcą doradzić rodzinom autystycznym, żeby się przebadały na obecność metali ciężkich w organizmie, żeby popracowały nad detoksem z tych metali ciężkich, ponieważ praca jelit jest kluczowa i ona uleczy autyzm. Chcemy skończyć z tymi duperelami. Tak? Chcemy, żeby z okazji Dnia Autyzmu, żebyście Państwo dosadnie i wszyscy zrozumieli, nigdy nie udowodniono żadnej, ale to żadnej korelacji pomiędzy metalami ciężkimi a autyzmem, pomiędzy konserwantami zawartymi w szczepionkach a autyzmem. Nie udowodniono korelacji niewydolności pracy jelita cienkiego z autyzmem. Nigdy tych bzdetów nikt nie udowodnił. Gdyby tak było, to by Nobla ci ludzie podostawali. Ale niektórzy z was, w tym również niektórzy z moich czytelników, starają się w komentarzach umieszczać co jakiś czas bzdety i rady, złote rady na temat leczenia przyczyn autyzmu. Czego potrzebujemy jeszcze? Potrzebujemy takich sytuacji na rozmowie kwalifikacyjnej, żebyśmy nie mieli oporów, ani dylematów, ani strachu powiedzieć, um, powiedzieć osobie, która nas rekrutuje, rekruterowi, że jesteśmy osobą z zespołem Aspergera, że jesteśmy autystą. Tego potrzebujemy naprawdę. Co, czego jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy, żeby jeden z drugim, kolega i koleżanka w klasie, w naszej szkole, nie gapili się na nas Ze strachem, lękiem, jak na jakieś zjawisko, jak na jakiegoś schizofrenika, jak na... Z całym szacunkiem do schizofreników, tak? Ale to już jest choroba. Żeby się nie, nagap- nie gapili na nas jak na wariata, gdy mamy stimy albo tiki nerwowe, bo przy autyzmie czasami występuje częściej niż w, w przypadku osób neurotypowych, czy zespół Tourette'a, czy różnego rodzaju nerwice. Natomiast stimy, które tak naprawdę nazywają się stereotypiami, to kryterium diagnostyczne autyzmu, a nie powód, żeby jeden z drugim ancymon z nas w szkole się śmiali. I co z tego, że z dziećmi potrzy-, potrzymacie baloniki do, do filmu na kamerze i uśmiechniecie się do autystów, jak potem puszczą te baloniki, pójdą do swoich klas i będą się głupkowato śmiać z dzieci, które stimują, tak? Które podrzucają ramionkami, które sobie kręcą rączkami kółeczka. To jest zwykłe draństwo. Tego potrzebujemy. Potrzebujemy się nie bać w momencie, kiedy podrywamy dziewczynę lub chłopaka i potrzebujemy się nie bać powiedzieć mu, jestem autystą. Potrzebujemy, żeby ta druga strona znormalniała przez te lata i w trzecim dziesięcioleciu dwudziestego pierwszego wieku odpowiedziała na to, że ja powiem, że mam autyzm, odpowiedziała, aha, okej, w porządku. Tak jak ktoś inny powie, jestem ekstrawertykiem, a ktoś inny powie, mam O C D, a jeszcze ktoś inny powie, mam nerwicę lękową. No, okej, okej, dobra. Jak sobie z tym radzisz? Czy to jest jakiś kłopot dla ciebie? Jak się do ciebie zwracać? Czy jakoś ci mogę pomóc? Okej. I takiej akceptacji potrzebujemy, żebyśmy się nie musieli bać naszego autyzmu po prostu, a nie tylko drugiego kwietnia, żebyście nam pomachali niebieskimi balonikami. Tego nie potrzebujemy. Potrzebujemy wreszcie nauczycieli i rodziców, którzy dowiadując się, że uczeń, że dziecko mające autyzm, że nie potrzebuje stosu terapii, pięćdziesięciu różnych terapii, które oczywiście wspaniali biznesmeni, którzy są właścicielami ośrodków terapeutycznych, już zaplanowali na, dla y, osób autystycznych. Terapię ręki, y, trening umiejętności społecznych, terapię Bernoulliego, y, metodę hydrokinetyczną, konioterapię i różne inne, bylebyście tylko zapłacili dwieście złotych za godzinę. Tego też nie potrzebujemy, ponieważ autyzm nie oznacza z automatu kłopotów. Autyzm nie oznacza z automatu niepełnosprawności. Wiecie, co oznacza kłopoty i niepełnosprawność? Lęki oznaczają kłopoty.
Klaustrofobia oznacza kłopoty. Lęki społeczne, traumy z dzieciństwa oznaczają kłopoty i konieczność przejścia terapii. Traumy, które się odbywają teraz, bo jeden z drugim debil śmieją się z tego, że podrzucamy ramionkami. To powoduje u nas traumy. To, że nauczyciel stoi dwa metry ode mnie, bo ja siedzę w pierwszej ławce, bo jako dziecko z orzeczeniem muszę siedzieć w pierwszej ławce, bo tak mi powiedzieli, że teraz masz siedzieć w pierwszej ławce, bo masz orzeczenie. I jeden z drugim nauczycielem wrzeszczą nam prosto w naszego ryja. I od tego też można traumy dostać, jeżeli jesteśmy nadwrażliwi na te dźwięki. I czego potrzebujemy w takich momentach? Nie orzeczenia, tylko tego, że jeżeli mamy autyzm, to mogliby, żebyśmy sobie mogli wybrać miejsce do tego, żeby siedzieć w klasie. Czy potrzebujemy pokoju wyciszeń? Słuchajcie, pokój wyciszeń to jest, to jest jakaś szalupa ratunkowa, tak? To, wiecie, co jest jeszcze z szalupą ratunkową? Ostatni e, krzyk mody i, i rzecz, narzędzie, które ratuje autystów, faktycznie, ale ratuje jako szalupa ratunkowa. Edukacja domowa, szkoła w chmurze. To jest pomieszanie z poplątaniem. Uratujmy dzieci przed traumą szkolną, przed krzywdą w szkole, jakiej doznają nie tylko autyści, ale dużo dzieci zamkniętych w sobie, introwertyków z wewnętrznym poczuciem winy, dzieci przemęczonych, dzieci męczliwych. Uratujmy ich, dajmy im pokój wyciszeń i dajmy im edukację domową. No nie tędy droga. To, to, żeby był pokój wyciszeń w szkole, do którego dziecko pójdzie, to jest sytuacja patologiczna, która w ogóle nie powinna się zdarzyć. Ten pokój wyciszeń nie powinien mieć racji bytu. Wyciszeń przed czym? Przed nauczycielem, który wrzeszczy? Dlaczego ja nie mogę sobie wybrać ławki? Dlaczego ja nie mogę sobie wstać, wyjść i pójść do ubikacji? Wiecie, czego potrzebujemy w szkołach? Potrzebujemy, żeby nauczyciele przestrzegali konstytucji i żeby nie zabraniali dziecku pójścia do toalety w trakcie lekcji, tak jak nakazuje tego prawo. Tego potrzebujemy. Ustawa o prawie oświatowym, paragraf czterdzieści cztery podpunkt C bodajże. Uczeń ma prawo do zindywidualizowanego trybu nauki, do tego, żeby nauczyciel podchodził do niego indywidualnie. To jest przepis martwy tak długo, dopóki nie pojawi się orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Dlaczego? Dlaczego nauczyciel nie przestrzega tego prawa? Dlaczego rodzic nie przypomina w szkole o tym prawie? Dlaczego dziecko musi być zmuszane do pójścia do tablicy pomimo depresji, którą ma, pomimo tego, że się wstydzi, pomimo tego, że wszyscy się wokół z niego śmieją? Tego potrzebują autyści.
Prawa do niepójścia do tablicy, gdy jest to dla nich za ciężkie. Dlaczego otrzymujemy zarzuty, że my wykorzystujemy swoje prawa? Nie, nie dawajmy, nie dajmy autyście to prawa do wyjścia do toalety, bo on potem będzie wykorzystywał i manipulował. Oczywiście, po to są prawa uczniowskie, żeby je wykorzystywać. Nawet w nadmiarze. Tak samo jak i państwo wykorzystujecie swoje prawa obywatelskie, czasem nawet w nadmiarze. Ręka do góry. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie poszedł nigdy na L cztery w przerwie pomiędzy świętami. Tak? Ale dzieci nie, mają być uczciwe. My dorośli to nie, to możemy cwaniaczyć. Dzie- dzieci nie mogą. No i dalej, po co nam balony, jak po prostu my potrzebujemy tego, żeby ktoś się nas zapytał, co byś chciał teraz zrobić? Czy potrzebujesz przerwy? Czy potrzebujesz się napić? A może nie chcesz tego robić? A może potrzebujesz odpocząć, bo cię ręka boli? Dlaczego nie zadaje się autystom i innym dzieciom w szkole takich pytań? Dlaczego innym dzieciom paragraf czterdzieści cztery c uchwały ustawy o prawie oświatowym? Tak? Indywidualizacja metod nauczania. Czego jeszcze potrzebujemy? Żeby ułatwienia, troska o bliźniego, troska o siebie nawzajem nie dotyczyła tylko autystów, bo my nie chcemy czuć się wybrańcami. Nie chcemy być na świeczniku, w centrum uwagi klasy. Będziemy się wstydzić. My chcemy, żeby te prawa ucznia do tego, żeby być dobrze traktowanym, zgodnie z prawem, dotyczyły wszystkich. Chociażby z tego powodu, że autysta jest w klasie, ale żeby z tego wszyscy mieli przywileje. Chcemy mieć prawo do tego, i co jeszcze jest potrzebne, że jeżeli uczeń ma autyzm, ale jest introwertyczny i boi się innych, ale jest też inteligentnym dzieckiem, żeby miał prawo nie mieć nauczyciela wspomagającego, a nie żeby jeden z drugim postanowili, no jest orzeczenie, masz w orzeczeniu napisane w zaleceniach nauczyciel wspomagający, musisz mieć. Nie, to nie mus. Co jeszcze chcemy? Chcemy iść na studia, tego potrzebujemy, żeby i, idąc na studiach, mówiąc swobodnie o autyzmie, żeby nikt nas się nie czepiał. A nie żeby dziekanat jednej i drugiej uczelni stwierdzili, dobrze, ale w zamian za to proszę krzewić wiedzę o autyzmie jako samorzecznik. To nie dość, że ja mam kłopoty z komunikacją, z wystąpieniami publicznymi, to jeszcze mam występować na pierwszym roku studiów przy innych studentach jako samorzecznik? Prelekcje robić? Ja ze swoją męczliwością zostawać jeszcze dłużej po zajęciach?
Chcemy tak samo być traktowani jak inni. Nie chcemy rozczulania się, użalania się nad sobą. Chcemy mieć równą łatwość, tak jak inni, w komunikowaniu, w zaspokajaniu swoich potrzeb, a nie robienia z nas cudaków, wciskania nam baloników, puzelków. No i miało być o zarobkach. Mamy prawo zarabiać pieniądze. Nie jesteśmy do tego, żeby działać społecznie. Nie jesteśmy do tego, żeby nas zapraszać do telewizji jak jakieś zjawisko chodzące. Oho, oto ten autysta. To ten Kubuś trzydziestosześcioletni przyszedł z mamusią. On jest dziwny. To się sprzeda. Na T V N-ie, Polsacie i Jedynce. No, on jest taki cudaczny. Proszę pani, a jak pani syn Kubuś radzi sobie z codziennymi obowiązkami? No, już jest duży Kubuś, bo ma trzydzieści sześć latek. Myje naczynka. Potrzebujemy akceptacji tego, że nie Kubuś, tylko pan Jakub może mieć firmę, może być prawnikiem, może być lekarzem, może być psychologiem, może jeździć Mercedesem, może jeździć B M W, może mieć piękną kobietę, wspaniałego męża, garstkę cudownych dzieci. I że tacy są też autyści. Ale są też autyści z niepełnosprawnościami. Są autyści niemówiący. Co oznacza autyzm? Balonika? Puzelka? Nie. Oznacza, że częściej możemy mieć kłopoty z depresją. Możemy mieć częściej kłopoty z tym, że mamy nerwicę różnego rodzaju, należącą do O C D oczywiście. Że częściej możemy potrzebować jakiejś opieki, pomocy, na przykład lekarza psychiatry. Kto powinien o tym decydować? I to jest najważniejszy punkt programu? Ja sam. Nie wy. Nie nauczyciel. Nie mama z tatą. A na pewno już nie pani terapeutka, która chce zarobić na mnie pieniądze. Ja sam. Chciałbym o tym móc sprawnie decydować na takich samych warunkach, jak inni ludzie. Jeżeli jestem w stanie. A jeżeli nie, chciałbym dostać po prostu adekwatną opiekę. Pamiętajmy o tym. Jesteśmy normalnymi ludźmi. Jesteśmy tacy jak wy. Autyzm nie musi oznaczać cudacznych ruchów drugiego kwietnia. Wystarczy się z nas nie śmiać. Wystarczy wyobrazić sobie, że moje cechy, które tobie się mogą wydawać dziwne, To również mogą być cechy innego człowieka. Ty też możesz mieć w sobie dziwne cechy. Ja mogę lubić zbierać kable. Inni mogą lubić piłkę nożną. Jeszcze inni mogą uwielbiać fotografię. Jeden może sobie trzepać i ruszać kolankiem pod ławką, bo sobie rozsmarowuje rzepkę. I nie ma co przesadzać. Mój kolega autysta może sobie w, dokładnie w tym samym celu kręcić rączką, żeby mu też było lepiej, łatwiej z jego ciałem. Tego potrzebujemy. Inkluzji. Tego, żeby nasze prawa były tak samo ważne jak prawa innych. Żeby nasze przywileje, jeżeli mamy je dostać, były przywilejami innych osób. A jakie to mają być przywileje? Te, które już są. Żebyśmy mogli iść do kibla w trakcie lekcji. Może inne dziecko pójdzie raz do kibla w trakcie lekcji, a może ja, autystyczne dziecko, potrzebuję pójść pięć razy do kibla. Nic ci do tego, drogi nauczycielu, drogi rodzicu, ile ja razy pójdę do kibla. I to jest prawdziwy szacunek do człowieka. Bez względu na to, czy do autysty, czy też może do osoby niepełnosprawnej, a może jednocześnie do autysty z orzeczeniem o niepełnosprawności. Dziękuję. Zapraszam do udostępniania. To był mój manifest na drugiego kwietnia. Dzień, rok po roku, w którym wszyscy pokazują baloniki, puzelki, ale jeżeli chodzi o akcję, o działanie, niewiele się z tym dzieje. Drogie szkoły, drodzy rodzice, rady pedagogiczne. Tak jak mówiłem, wytrenowałem pięć tysięcy nauczycieli w ciągu ostatnich czterech lat. To jest moja wielka duma. Polecam się, jeżeli chcecie, szkolenie skuteczne w waszej pracy, tak żeby wam było łatwiej, szkole było łatwiej. Zapraszam do kontaktu. Piszcie do mnie wiadomości prywatne. Na razie, cześć. Do widzenia.